W pewnym mieście żyje smok
Czołem.
i rządzi miastem żelazną łapą.
Straszne, co?
Mieszkańcy nie śmieją nie trwać w zachwycie
Straszydełko, pieścidełko, nasz lotnik zalotnik. Och, ale ci go kocham. Oj, uwielbiam, uwielbiam i kropka.
i oddają mu pokornie ofiary z dziewic.
Zginę w niedzielę, a do samego wtorku całe miasto pogrążone będzie w żałobie. Przez całe trzy dni nikt nie będzie jeść mięsa. Do herbaty podawać będą specjalne biszkopty zwane biedna dzieweczka. Wszystko gwoli mej pamięci.
Ale jeden podróżny postanawia to zmienić.
Wyzwę smoka!
Jak potoczą się tym razem losy bohatera, dziewicy i smoka? Po czyjej stronie opowiedzą się mieszkańcy? A wreszcie, czy jest to prosta baśń, czy też może traktat o istocie władzy? Przekonacie się o tym, słuchając sztuki Jewgienija Szwarca Smok. Link do słuchowiska znajdziecie w opisie.